Serce masz po lewej stronie.
Będzie w tej ostatniej fazie kampanii dużo straszenia społeczeństwa polskiego lewicą, będzie pokazywanie stalinizmu, będzie straszenie, że Zachód się zamknie wobec Polski, że Bóg wie, jakie nieszczęścia powstaną, jeśli Sojusz Lewicy Demokratycznej czy Unia Pracy zdobędą mocne pozycje. Nie ulegajcie Państwo tym strachom. Lewica jest patriotyczna, lewica wie, o co chodzi, lewica ma program i wie, jak go zrealizować. Jeśli prawica i inne ugrupowania się boją, to boją się nie z powodu troski o Polskę tylko, ale boją się z powodu o własne pozycje, a to już jest strach niegodny uznania przez wyborców.
Politycy powinni patrzeć naprzód, politycy powinni działać dla przyszłości, dla rozwiązywania problemów. Dlatego już dzisiaj jako Sojusz Lewicy Demokratycznej deklarujemy, że jeżeli mielibyśmy wpływ na rządzenie w Polsce, to nie będzie ani lustracji, ani desolidaryzacji. Nie będzie żadnych akcji, które trącają o odpowiedzialność zbiorową. Nie będziemy burzyć pomników, nie będziemy stawiać nowych pomników. Nie będziemy zmieniać nazw ulic, bo nas będzie bardziej interesowało, czy te ulice są bezpieczne i nie ma na nich dziur. To jest koncepcja, którą proponujemy innym ugrupowaniom politycznym. Proponujemy zasadę pragmatyzmu, a więc spierania się o sprawy zasadnicze, unikania tematów zastępczych. Uważamy, że dzisiaj trzeba poświęcić wiele czasu i wykazać wielką mądrość i gotowość do kompromisu, żeby rozwiązać problem bezrobocia, ożywić gospodarkę, ożywić budownictwo mieszkaniowe, zwiększyć eksport, zbudować silną pozycję naszego kraju w Europie. To są prawdziwe tematy do praktycznego rozwiązania, a nie zastępcze debaty, zastępcze spory, czy obrzucanie się oskarżeniami, czy epitetami. I zasada trzecia. Właściwi ludzie na właściwym miejscu, a więc przede wszystkim kwalifikacja. Już dzisiaj możemy obiecać, że gdybyśmy mieli wpływ na rządzenie, nie będziemy patrzeć, kto z jaką legitymacją przychodzi. Czy P Z P R u, czy Z S L u, czy S D, czy Solidarności, czy Solidarności osiemdziesiąt, czy Z H N. Jeżeli ma kwalifikacje, jeżeli ma odpowiednie doświadczenie, jeżeli chce pracować, jeżeli w swoim działaniu jest skuteczny, powinien znaleźć miejsce dla siebie, powinien być jak najlepiej wykorzystany, bo to jest dla naszego wspólnego pożytku, to jest dla naszego wspólnego dobra.
Wiele Państwa pytań dotyczy istoty programu gospodarczego S L D. Gdybym miał go streścić w kilku tezach, to powiedziałbym tak. Po pierwsze, walka z bezrobociem. Po drugie, rozruszać koła zamachowe gospodarki. Po trzecie, dla rolnictwa uczciwa, stabilna polityka. Po czwarte, polityka społeczna, autentyczna polityka społeczna zamiast przysłowiowych zupek. Po piąte, Polska ponownie krajem ludzi uczących się. I wreszcie po szóste, prywatyzacja, tak, ale bez szkodliwych dogmatów. To są oczywiście hasła, ale za tymi hasłami jest program, który wielokrotnie przedstawialiśmy w ostatnim czasie i który posiadamy od przeszło dwóch lat. W tym programie są konkrety, są szczegóły. Musimy oczywiście powiedzieć także, skąd środki na realizację tego programu. Chcemy jasno powiedzieć. Rozwój gospodarczy, sięgnięcie do szarej strefy, sięgnięcie do pieniędzy wyciekających między palcami. To wymaga pewnych nakładów, ale to się opłaci. I wreszcie ograniczenie wydatków, ale na rzeczy zbędne. Ostatnie rewelacje o Funduszu Restrukturyzacji Oddłużenia Rolnictwa, o marnotrawstwie pieniędzy tam przeznaczonych, o wydatkach reprezentacyjnych najwyższych organów państwowych, o rozroście administracji. To wszystko wskazuje, że tam również można znaleźć oszczędności. Program, który proponujemy, jest programem realistycznym. Od państwa zależy, czy będzie on mógł być realizowany.